W drodze na Morskie Oko pojawił się pewien kierowca, który postanowił ominąć korek i pojechać pod prąd, lecz tym razem mu się to nie udało, bo zostaje złapany przez policję. Nie dość, że prawdopodobnie dostanie mandat, to jeszcze będzie czekał o wiele dłużej w korku, a tak mu się spieszyło. Kierowca blokuje lewy pas przy zwężeniu z dwóch do jednego pasa. Blokował nie za długo, bo zaraz pojawia się policja, która wytłumaczy mu, że tak nie powinien robić. Kierowca ciężarówki blokuje lewy pas, a gdy w pewnym momencie zmienia pas na prawy, pojawia się policja, która zatrzymuje kierowcę. Bezmyślni piesi, którzy przechodzą sobie na luzie przez jezdnię w niedozwolonym miejscu tuż przed nadjeżdżającym samochodem. Ostatni pieszy zatrzymuje się przed autorem nagrania i wdaje się z nim w dyskusję. Piesi spowodowali zagrożenie bezpieczeństwa ruchu i złamali artykuł trzynasty ustawy drugiej o ruchu drogowym. Autor nagrania, poruszając się drogą, napotkał pieszego, który wchodzi na środek jezdni i uniemożliwia kierowcy ominięcie. Sądząc po sposobie chodzenia, mężczyzna jest prawdopodobnie nie do końca trzeźwy. Na filmie doszło do nietypowej sytuacji. Otóż pewna kobieta w granatowym samochodzie postanowiła zaparkować samochód na drodze, blokując przejazd. Ciężko stwierdzić, co kobieta miała na myśli. Czy w szkole jazdy nie nauczyli jej, że parkowanie na ulicy jest zakazane?
Dziękuję bardzo.
Kierowca w białym Mondeo miał niefart tego dnia, że akurat jak przejeżdżał na czerwonym świetle, na miejscu była policja. Jak to jest, że gdy jest nam potrzebna policja, nigdy jej nie ma w odpowiednim miejscu, a gdy przejeżdża się na czerwonym świetle, nagle wyłaniają się nie wiadomo skąd. Drift szambiarką w zimowy dzień. W wyniku takiego manewru szambiarka uszkadza znak drogowy. Wykonując drifty, kierowca łamie artykuł osiemdziesiąty szósty kodeksu wykroczeń i podlega karze grzywny w wysokości nawet pięciu tysięcy złotych. Mistrzem driftu to on nie zostanie. Kierujący Mercedesem Vito zatrzymał się przed przejściem, aby przepuścić pieszych. W tym momencie na maskę jego busa wskoczył nieznany mężczyzna, który wcześniej szedł jezdnią. Nieznajomy uderzył w przednią szybę auta, uszkadzając ją, a potem jak gdyby nigdy nic wszedł na dach samochodu. Ciekawią mnie procesy w głowie niektórych ludzi.
Autor nagrania, stojąc w korku na drodze, zarejestrował sytuację związaną z rowerzystą, który to chcąc przejechać przez wielką kałużę, wjeżdża w nią, upada prawdopodobnie z powodu dziury w drodze, której nie zauważył. Rowerzysta ląduje twarzą prosto w kałuży. Oglądając to nagranie nie potrafię się nie śmiać. Na skrzyżowaniu ulic kierowca pick-upa chciał wyprzedzić Elkę. Gdy to się nie udało, zaatakował instruktora, a odjeżdżając z miejsca doprowadził do kolizji z pojazdem nauki jazdy. Trzeba być naprawdę nierozgarniętym człowiekiem, żeby wyprzedzać samochód, w którym ktoś dopiero uczy się jeździć, bo każdy z nas to kiedyś przechodził. Dodatkowo był jeszcze agresywny w stosunku do instruktora. Mam nadzieję, że to nagranie trafiło na policję i poniósł on konsekwencje. Kierowca zarejestrował szalony, ale udany zakręt kierowcy, który wyjeżdżając ze skrzyżowania i jadąc w lewo, omal nie uderzył w stojący autobus na skrzyżowaniu. Chyba naoglądał się za dużo Tokio Drift, ale kultury nie można odmówić, nie zapomniał o włączeniu kierunkowskazu, ale nie próbujcie lepiej tego powtarzać. Na zarejestrowanym nagraniu srebrny samochód zbliża się do przejazdu kolejowego i nagle zaczyna wydobywać się biały dym. Pieszy w czerwonej kurtce natychmiastowo rusza na pomoc i po chwili udaje się opanować sytuację. Jak myślicie, co mogło się stać, że auto zaczęło się tak zachowywać? Kierowca autobusu przegubowego chce zawrócić na trzy na drodze, lecz widać, że idzie mu to dosyć ciężko i blokuje cały ruch. Po wielu manewrach kierownicą nie udaje mu się zawrócić. Zaczęło mu iść dobrze niestety dopiero w momencie, gdy zdał sobie sprawę, że to mu się nie uda. Na skrzyżowaniu kierujący busem Mercedes rozpoczął niezrozumiałe manewry, takie jak zmiana pasa ruchu bez kierunkowskazu, przejechanie przez linię ciągłą oraz blokowanie skrzyżowania pomimo zielonego światła nadawanego przez sygnalizator. Za brak kierunkowskazu kierowca łamie artykuł dwudziesty drugi ustawy piątej Kodeksu Drogowego, za który może dostać mandat dwieście złotych.
Wymuszenie pierwszeństwa podczas włączania się do ruchu. Kierowca czerwonego samochodu wyjechał do połowy pasa drogi, zmuszając autora filmu do hamowania. Wymuszenie pierwszeństwa na skrzyżowaniu definiuje artykuł dwudziesty piąty kodeksu drogowego, za który grozi mandat od trzystu złotych. Autor filmu, przejeżdżając obok skutera, nagrał, jak jego kierowca korzysta z telefonu komórkowego podczas jazdy, pytając żartobliwie, jak myślicie, w jaką gierkę grał. Na nagraniu widzimy, jak do stojącego na czerwonym świetle na skrzyżowaniu samochodu wsiadają pasażerowie, a jeden z nich prawdopodobnie jest pod wpływem. Reakcja nagrywającego mówi sama za siebie.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Na nagraniu widzimy, jak do autora podchodzi wkurzony mężczyzna z jakąś metalową pałką. Jak się jednak okazuje, trafił na nieoznakowanych policjantów. Musiał się nieźle zdziwić. Na filmie tir prawie doprowadza do wypadku, nie ustępując pierwszeństwa autorowi nagrania. Oto nagranie dość niezrozumiałego zachowania pewnego kierowcy, który to postanowił pojechać samochodem po torowisku. Każdy czasem popełnia błędy, a jaki był wasz najgłupszy błąd w karierze kierowcy? Na tym filmie autorowi podczas skrętu w prawo przejeżdża przed maską rowerzysta, który zdecydował się na odważny przejazd. O mały włos, a doszłoby do wypadku. Sami zobaczcie, jak było blisko. Kierujący pojazdem Maserati, który nie zastosował się do oznakowania i z pasa do jazdy w prawo pojechał na wprost. Kierowca wielokrotnie przejeżdżał skrzyżowania podczas wyświetlania czerwonego sygnału na sygnalizatorze, spychając inne pojazdy. Kierujący Maserati cały czas nie dawał za wygraną. W pewnej chwili zjechał na pas ruchu, po którym poruszali się policjanci i doprowadził do zderzenia drogowego z radiowozem, po czym uciekał dalej. Akcja jak z filmu została nagrana przez policję. Sami zobaczcie. Kurier zajechał drogę autorowi nagrania, który jechał swoim samochodem lewym pasem. Agresywni mężczyźni zatrzymują się, napadają na kierowcę na środku drogi. Znów mnie zszokowaliście i wbiliście czterdzieści pięć tysięcy subskrypcji w niesamowitym tempie. W takim tempie być może uda się spełnić moje marzenie i dobić ich pięćdziesiąt tysięcy do końca roku. Pomożesz? Dla Ciebie to jedno kliknięcie. Nie zapomnij również o łapce w górę, jeśli film Ci się spodoba.